Siemandero, Emiraty. Uuu, złote pałace i komnaty, ale się nie o tym. Pada caluśką noc. No i widać, co się dzieje, jak nie pada 360 dni w roku i później nagle zacznie padać, a naprawdę, kurczę, daje równo. To studzienki wszystkie są pozapychane. Właśnie mijałem ze dwa samochody, które już utknęły w jakiejś większej kałuży. No ale jak mus, to mus. Do roboty trzeba jechać. <laughs> Pewnie za wiele tam nie będzie w tej pracy do robienia, bo przy tym pogodzie, przy tej pogodzie, jak widać, wszystko jest, kurczę, wszystko będzie unieruchomione. Na bank pozalewane są wszystkiego rodzaju centra handlowe, rynny i tak dalej, i tak dalej, poblokowane. Tak jak mówię, oj, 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 o! Kurwa. No nie muszę wspominać, że... Ożeż ty, kurdego. Nie mam... No nie mam 4x4, kurdego. A nie chciałbym się tu utopić swoim skromnym samochodem. No tak wygląda autostrada w Emiratach. Ja pierdziu. 4 lata mieszkam i takiej powodzi nie widziałem, także... Kurczę, pieczone. 4 pasy i zalane. A przynajmniej palmy mają. Dobrze. Ja Także. Oj, oj, oj. Oj, wyłączymy radio, żeby nam nie hałasowało. No i co? Ekipy odblokowywują. Albo raczej szukają tych. Nie no, studzienki są, one są co 20 metrów. Tylko tak jak mówię, no nie pada caluśki rok, więc nie ma możliwości, żeby nawet wiedzieć, czy one są zapchane, czy nie, no. Tak samo jak i u nas w Polsce, a że spadło trochę teraz. Sprawdźmy, jak to wygląda. No jak wygląda? O, właśnie mijamy radar, no na pewno nikogo nie zatrzyma, bo jadą wszyscy po ile? Po 40? Ale jazda. A tu by się przydał 4x4. Napęd, o ja pierdziu. Ale nie mamy.
No, byle ja bym do pracy dojechał dzisiaj. <laughs> A jak nie dojadę, no to... Oj, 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 oj. Mistrzu, tylko teraz nie zgaśnij. Wszystko w automacie, można jedną ręką trzymać. Drugą. O, proszę bardzo. Taksóweczka zatopiona. Ja pier... No, gościu, nie zatrzymuj się, kurwa, w środku kałuży. Dobra, powoli trzeba jechać. Ale jazda! Tego się nie spodziewałem. Ale tak jak mówię, nie tylko złote pałace i komnaty, ale normalne życie, albo i nie. I teraz zobaczcie, ile jest wody. W tamtym roku w tak zwanych Emiratach Północnych, jak oni to nazywają, czyli w górach, przy takiej ulewie gdzieś porwało chłopaszka, nie wiem ile miał, ze 12 lat. Nie wiem, czy był nastolatkiem nawet. No i znaleźli go dwa dni później, ileś tam kilometrów dalej, bo go porwała rzeka z ulewy. Ale zupa, ja pierdziu. No film z niczego będzie. Ale chwila, moment. Dobra, skręcajmy. Uch. Ale szkód. A jeszcze się kładłem wieczorem, to tak sobie tylko pokropliwało. A tu takie buty. No tutaj wiadomo, pobocze. Mniejsza droga, ale jest piach, może tam gdzieś leci ta woda. Tylko ta gleba nie wpija, bo to jest sam piach i to wszystko, kurczę, to jest takie... Oj, oj, oj. No to będzie się działo. Ile mamy? 18 stopni. Godzina 5 rano, a ten se zaparkował. No i tyle. Stoi. O ja pierdolę, jak w Holandii. Jakaś masakra. O, proszę bardzo. Ale zasuwa. No nie odprowadzają, nie donurzają tego. Rzek nie ma, tak? Nie ma gdzie tego spuszczać. Co prawda studzienki są wielkości... A burza idzie, bo się błyska. Oj, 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 oj. No teraz pytanie jest, czy ja dojadę do roboty. Albo przynajmniej nie utknę w kałuży. Ja pier... Mhm. Dobra.
I leci na poboże, wszystko zalane. Ja pierdolę. Powódź w Emiratach, ludzie! Amfibią jedziemy. Ona przydał jak czołgiem, czterech pancernych. Tylko psa nie ma. A co? To trochę gazu dodamy? A jak? Jedziemy. Napęd naprzód. I heja, Odyseja. Dobra. Udało się. Teraz już będzie troszkę wyżej. Gdyby nie było. Jak to mówią, kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje, więc... No i co? Przestało padać. Ale co nabroiło? Ja pierdziu. Uhu. Tego się nie spodziewałem. Nie będzie żadnej muzyki, podkładu, tylko mój słodki, aksamitny głos <laughs> jako komentatora. Miejmy nadzieję, że coś tam się fajnego nagrało. A jak będę spóźniony do pracy ze 3 minuty, to chyba nikt mi nic nie powie, nie? Przy takich warunkach atmosferycznych. Generalnie padało też wczoraj i reakcja była tutaj taka jak u Angoli na centymetr śniegu. O, nie ma kurde prądu. Trawniki pozalewane. Generalnie powódź. Dobra. Zaparkujmy dyliżans gdzieś tutaj. <coughs> A gdzie jesteśmy? No gdzie jesteśmy? No w pracy jesteśmy. Lotnisko międzynarodowe w Abu Dhabi. A jak? I zobaczymy, co przyniesie dzień. Także do usłyszenia i do zobaczenia. Cześć.